Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, teraz co nie, no to teraz dobra, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no i właśnie tak w tym, no tym odcinku ja wam pokażę, co się tam.
dzieje w tej no tej serii. Ja wam pokażę tą no serię Władcy Miśków, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to teraz ten tego, no to teraz koniec gadania, co nie, i idę ja wam to pokazać, co robią Władcy Miśków teraz, co nie, no to jak, no to tak, no to okej, dobra, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a idziemy iść oglądać, co się tam dzieje, co nie, w tej serii, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a idziemy zrobić to, co mamy. Co nie, no to ten tego tak to było, co nie, no to co ja tam wiem, idę wam pokazać tą no dalszą, tą no nową serię, co nie, no i właśnie tak to było, co nie. No to teraz ten tego tak to właśnie było, co nie, no to teraz koniec gadania, a idziemy wam to pokazać, co nie, no to dobra, no to okej, dobra, co nie, no to okej, co nie, koniec gadania, okej, okej, okej.
No to dobra teraz, co nie łysy bajceps i Kazio, co nie, no to jak idziemy my ten tego zrobić to co mamy, co nie, no to jak idziemy my te tego to tam zrobić, co nie, no to jak idziemy my ten tego to tam zrobić, co nie, no to jak idziemy dzisiaj na wagary, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie moi Kumple, no to jak idziemy my ten tego to tam zrobić czy nie, no mi to powiedz, co nie moi kumple Łysy Biceps i Kazio, co nie, no to jak tam moi kumple, no. Mi to powiedzcie, co nie, no to teraz ten tego co nie, no to dobra, to jak idziemy na te wagary czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to teraz koniec gadania, to jak idziemy po te wagary czy nie, no mi to powiedzcie, co nie moi kumple, no to jak, no to tak, no to okej, dobra, co nie. No to dobra, dobra Lolek, no to jak ten tego idziemy my na te no te wagary, czy nie, no mi to powiedz, co nie mój kumplu, no mi to powiedz, co nie, no to jak tam Lolek, ja też ten tego chcę iść to tam zrobić, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to zaraz może chodźmy na te no te wagary, co nie, no to jak idziemy na te no te wagary moi kumple, czy nie, bo mi się ten no nie chce tutaj siedzieć, co nie, no to jak no. To tak, no to okej, dobra, co nie, no to jak chodźmy na wagary, co nie tam kurwa, co nie, no to tyle, koniec pierdolenia, idziemy na wagary, co nie, no to okej, okej, okej.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to jak tam Łysy i Lolek, ja tam idę na te no te wagary, co nie, no to ja tam na to idę, co nie, no to teraz ten tego, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no i właśnie ja tam idę ten no teraz na wagary, co nie, no to ja idę ten no teraz na wagary, co nie, ale dobra, a ty Kaziu, jak idziesz z nami na wagary, czy nie, no mi to powiedz, co nie Kazio, no to jak idziemy na te no te wagary, czy nie, no mi to powiedz, co nie mój kumplu Kazio, to jak idziemy jeszcze z Łysym i Lułkiem na wagary, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie Kazio, no to jak, no to tak. No to okej, dobra, co nie, no to okej, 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 co nie mój kumplu Kazio.
No to dobra, dobra, jak tam chcecie, no to ja też pójdę na te no te wagary, co nie, no to koniec teraz gadania, ja tam idę z wami na te no te wagary. Co nie, no to jak, no to niech tak to teraz będzie, co nie, ja tam idę z wami na wagary, co nie, no to jak to było, to ja nie wiem, ale dobra, co nie, no to co. Ja tam wiem, dobra, idę na wagary, nie chcę dłużej dostawać pauz polskiego czy matmy, co nie, no więc dobra, idę teraz z wami, co nie, no to jak to będzie. No to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, idę, co nie, no to teraz koniec gadania, idę z wami, dobra, no to teraz koniec gadania, idę z wami na wagary, co nie, moi kochani kumple.
No to dobra, no i właśnie tak rozpoczynają się ci no władcy miśków, co nie, no to teraz dobra, no to koniec teraz tego odcinka, co nie, no to pa. Pa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to pa, pa, cześć, co nie, no to do następnego odcinka, co nie, no to do następnego, co nie, no to do widzenia, do następnego, co nie, no to papa, cześć, co nie, no to do widzenia, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do widzenia, do następnego odcinka, co nie. No to papa, cześć, no to elo, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do widzenia, no to papa, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, no. To elo, no to do następnego, no to papa, no to elo, elo, elo.